Chcesz wydać książkę z wydawnictwem, bo kusi Cię to, że dzięki wydaniu z wydawnictwem marketing i wszystkie działania będą po stronie wydawnictwa, no to muszę Cię zmartwić. Owszem, wszystko co związane z wytworzeniem książki papierowej, jasne, będzie po stronie wydawnictwa. Wydawnictwo wyśle Ci tylko tekst do akceptacji po korekcie i redakcji, cała reszta pewnie nawet nie będą Ci zawracali głowy. Ale jeśli liczysz na to, że marketing zrobią za Ciebie, no to tutaj muszę Cię rozczarować. Jeśli po Twojej stronie, mimo że wydajesz z wydawnictwem, nie będzie marketingu, to nie będzie ani widu, ani słychu o Twojej książce. Choćby była kandydatką na światowy bestseller. Pamiętaj, dla wydawnictwa jesteś jednym z elementów w planie wydawniczym, rocznym planie wydawniczym. Prawdopodobnie ma od kilkudziesięciu do może nawet kilkuset pozycji, które będzie wydawać. A jeśli ty jesteś debiutantem, to tym bardziej. Biorą cię na próbę, sprawdzają, jak się sprzedasz. Sprawdzą cię również pod kątem, czy będziesz brać aktywnie udział w promocji i de facto w sprzedaży swoich książek i e-booków, czy będziesz gdzieś z boku obserwować, co się dzieje. Jeśli to drugie, no to nie licz na sprzedaż i na ciąg dalszy współpracy. Niestety, to są firmy, tam pracują ludzie. Musi być wypracowany obrót, zysk. Nie ma w tym nic dziwnego. Mówię o tym w najnowszym filmie na YouTubie, dokładnie w ósmym odcinku Pisarskiego Espresso, do którego już teraz Cię zapraszam. Link w bio. Dowiedz się, jak wydając, czy to samodzielnie, czy z wydawnictwem, wydłużyć promocję książki lub e-booka do czterech miesięcy.